Cześć, z tej strony Huberth, witajcie w kolejnym odcinku. W dzisiejszym odcinku dodamy F C Barcelonę do Ekstraklasy i zobaczymy, czy wygrają całą Ekstraklasę i kto będzie królem strzelców. Przekonamy się w dzisiejszym odcinku. Zostaw łapeczkę w górę, zasubskrybuj ten kanał tam na dole i co? Lecimy. Pierwszy mecz Barcelona będzie grała z Górnikiem Zabrze. Zobaczymy, jak sobie poradzą w tej Ekstraklasie Barcelona. Barcelona ogólnie skład wygląda w następujący sposób. Mamy Lewandowskiego, Olmo, Rafinha, Yamala, Pedriego, De Jonga, Balde, Cubarsi, Martineza, Koundé, Iñakiego, Peñę, który zostanie wywalony. Kurde, nie masz Szczeny? Szkoda. Nie dodałem Szczęsnego do Barcelony i patrzcie. I teraz muszę Ter Stegena włożyć tu. A nie, jest Szczęsny, dobra, przecież on sam dodany został. To, kuźwa, nie zauważyłem, jestem ślepy, widzowie, ale wiecie, wiecie. Mnie się to zdarza często. Więc tak, tak się prezentuje pierwsza jedenastka. Przechodzimy do kalendarza i zaczniemy symulować po prostu mecze, bo będziemy symulować te wszystkie mecze, bo po kolei jakbyśmy mieli oglądać mecze, to by trwało wieki. Więc sobie symulujemy do stycznia w tym momencie, żeby zobaczyć, jak po pół sezonu, jak pół sezonu sobie poradzą. Symulujemy o, do, do okna, albo nie, do okna transferowego po prostu. Zobaczymy, jak sobie poradzą. Tutaj mamy Górnik Zabrze, z którym wygrywamy trzy do jednego. Fajny wynik. Kolejnym meczem będzie Pogoń Szczecin. I z Pogonią powinny być łatwe trzy punkty. I to są trzy punkty dwa zero z Pogonią Szczecin. Mamy Raków Częstochowę. No z Rakowem może być ciężej. Raków potrafi z europejskimi drużynami grać i tak jak mówiłem, remis się przydarzył. Motor Lublin. No tutaj jak nie wygrają, to... No. Ale było ciężko, trzy do dwóch. Ta symulacja też potrafi być nieraz, no niemożliwa po prostu, bo nieraz można nawet przegrać z jakimś jednogwiazdkowym zespołem. Widzew Łódź. dwa do jednego. No na razie wszystkie mecze wygrane, a nie, zapomniałem, jeden remis z Rakowem. Ale tak to poza tym wszystkie mecze wygrane są. Porażki jeszcze nie ponieśliśmy Śląskiem. dwa do jednego wygrana na luzie. Z Lechią Gdańsk powinno też być łatwo, bo jednak Lechia zawsze kończy gdzieś u dołu tabeli, potrafi kończyć, więc w rzeczywistości oczywiście, a nie wiem, jak sobie w FIFA poradzą. No tutaj oczywiście przegrana yy, Lechii Gdańsk, my wygrywamy. Teraz S Monaco w Lidze Mistrzów. W Lidze Mistrzów też ważne, żeby my wygrywali, też nie mamy jakby ciężkich zadań w lidze, więc w Lidze Mistrzów powinno pójść gładko i zobaczymy sobie wszystkie rozgrywki, jak to, jak se poradzą po prostu na końcu, na końcu Barcelona. Jak na razie remis z Piastem Gliwice, no, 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 trochę źle. Z Young Boysami drugi mecz w Lidze Mistrzów, jak to wyniknie.
jeden do jednego. No nie wiem, jak oni to zrobili, ale nawet nie mam pytań. Jagiellonia, no tu, tu może być ciężej i remis. Zaczęliśmy remisować. Widzę, że lewy M V P dostaje meczu. Ale jak patrzę na to, to jest lipa trochę, jak zaczęliśmy remisować mecze. Chociaż, że jeszcze nie przegraliśmy. No i trzy jeden z Radomiakiem, brawo. Te Bayern Monachium w Lidze Mistrzów, no tu może być pierwsza porażka. Ale remis. Widzę, że Barcelona nie lubi przegrywać. Ale dużo remisów jest. Zobaczymy, jak to przełoży się w lidze. W Ekstraklasie pierwsza porażka G K S Katowice. No to tego się nie spodziewałem po prostu. Teraz Legiunia, Legia. No, przegrała Legia oczywiście. Więc to chociaż na tyle było dobre. <laughs> UEFA Champions League, jakiś Faru Konstanta gramy. I remis? Z taką drużyną remis? Nie wiem, co się dzieje z Barceloną, ale śmieszne to. Z Lechem Poznań Barca wygrywa dwa do jednego. To tyle dobrego, mamy dwudziestego drugiego listopada zaraz. Więc się zbliżamy powoli do stycznia. I z Koroną Kielce Barcelona trzy do dwóch wygrywa, więc po ciężkim boju, ale jednak jest te, są te trzy punkty. W Stein Brest wygrywa... Nie, nie wygrywamy. Remisujemy. Nie wiem, co w Lidze Mistrzów się dzieje, że remisy same łapiemy. Ze Stalą Mielec powinniśmy wygrać, ale przegrywamy jeden do zera. Śmieszne trochę, jak ta Barcelona gra w tym momencie. Początek mieli dobry, ale widzę, że już prawie połowę mają tragiczną. Dobra, przegrywamy kolejny mecz z Cracovią. To, to mnie śmieszy, że z słabszymi przegrywamy. Z Borussią Dortmund. W tym momencie wygrywamy trzy do jednego, więc fajny, fajny, fajny wynik. Trzy punkty w Lidze Mistrzów są. Będzie beka, jak Barcelona po prostu w lidze nie wygra. Lechia Gdańsk trzy do jednego dla Barcelony w tym meczu. Barcelona M V P. Znaczy Barcelona M V P. Lewandowski M V P mówię. Mm. Kolejny mecz w Lidze Mistrzów z Benficą tym, tym razem. I ten mecz kończy, skończy się wynikiem, zaraz zobaczymy, bo duża symulacja jest. Jednak dużo przerwy mają do tego meczu i w tym momencie Barcelona cztery aż do jednego wygrywa. Ładnie. Ze Stalą Mielec, ze Stalą chyba przegraliśmy, jak pamiętam, ale teraz trzy zero gładko wygrywamy. I Bergamo Calcio w Lidze Mistrzów. Czy to będzie wygrana, wygrana i to na pewno już mamy ten awans do, do fazy Mam nadzieję, że pucharowej. I co? Jak to się prezentuje na razie w tym momencie w, w lidze i Lidze Mistrzów? Pierwsze miejsce na razie my mamy mistrza. czterdzieści pięć punktów. Za nami jest Legia, która ma czterdzieści jeden, trzeci Raków trzydzieści jeden punktów. Lech Poznań trzydzieści trzy punkty. No i Jaga trzydzieści trzy punkty. Tak to się prezentuje. I, no, blisko jest Legia i się tego obawiam, więc musimy odgonić od nich. Tak się to prezentuje w tym momencie. Sprawdzimy Liga Mistrzów. Szóste miejsce, czyli nie gramy w playoffach, dobrze, gra, jesteśmy w tej ósemce najlepszych drużyn. Zdobyliśmy osiem meczów, graliśmy szesnaście punktów zdobytych, cztery zwycięstwa, cztery remisy, zero porażek. To jest chociaż taki sukces. Yy, no myślę, że na pierwszym P S G, na drugim City i na trzecim Real Madryt. Więc no, tak to było. W playoffach, które są mocne drużyny, bo Liverpool, Juventus, Atletico, Inter. Tak się to prezentuje. Też sprawdzimy, jak na razie w naszym zespole. Albo kto jest królem strzelców rozgrywek, jak na razie można sprawdzić. Rafinha piętnaście goli, trzeci jest Lewandowski jedenaście bramek, czyli wiadomo, że Rafinha jest najlepszym strzelcem klubu, ale też może w Lidze Mistrzów na przykład taki Lewandowski więcej strzelił. Zobaczymy w sumie, jak to się prezentuje w naszym zespole. Lewandowski piętnaście, tym, ale Rafinha ma osiem asyst do tego, a Lewandowski ani jednej asysty, więc no. Tylko że w Champions League Lewy zdobył cztery bramki, La-, Rafinha dwie bramki. Więc takie porównanie to jest w tym momencie. Więc Lewy w Lidze Mistrzów strzela bramki jak na zawołanie. Olmo też widzę, że cztery bramki w Lidze Mistrzów. I Olmo trzeci najlepszy. Że strzelec czwarty Lamine Yamal. Okej. To by się zgadzało. <laughs> Więc tak to się prezentuje, więc można lecieć kolejną część sezonu. Sprawdźmy. Z Koroną Kielce gramy i w tym momencie z Koroną Kielce wygrywamy po oknie transferowym jeden do zera. Mamy teraz Lech Poznań, z którym remisujemy. Isak widzę, że dał im wygraną, znaczy remis w tym meczu. Nie dziwię się. Legia Warszawa, Legia Warszawa dwa zero przegrywa z nami. Widzę, że też tego, nie wiem czemu był wystawiony w tym meczu. W ogóle też tego na samo losuje do tego składu. Bezsensownie moim zdaniem. Co mecz powinien być Szczęsny na bramie. To mnie ciekawi.
Okej, z Widzewem przegrywamy, dziwne aż. Bardzo dziwne, ale z tym akurat nic nie zrobię. Ta R B Lipsk w Lidze Mistrzów. Pierwszy mecz w Lidze Mi-, nie, pierwszy? Nie, nie wiem. Ale wiem, że przegrywamy i to sporo, dwa zero. No i, no, kurde, z tym akurat nic nie zrobię. Niestety chyba odpadniemy z Ligi Mistrzów. No tak. trzy do trzech, ale przegrywamy tam, przegrywamy, bo w tamtym meczu mieli dwa zero. Niestety odpadamy z Ligi Mistrzów. Na szybkim etapie jeszcze z R B Lipskiem. Wstyd trochę. Teraz Piastem przegrywamy. No, zaczęliśmy przegrywać mecze. To no, niedobry prognostyk, ale co zrobisz? Nic nie zrobisz. Teraz y, Lewandowski w końcu przejmuje strzelecki. O, akurat Lewy zaczął strzelać. dwa jeden wygrywamy. Ym, Motor Lublin. No i remis mi się kończy. Rafinha dostał M V P po świetnym występie, ale i tak ten remis nie zadowala. UEFA Champions League, Borussia Dortmund. A jednak wygrywamy, czyli wygraliśmy z R B Lipskiem pierwszy mecz dwa zero. Dobra, to mi się pomyliło. Po prostu źle spojrzałem. Myślałem, że R B Lipsk z nami wtedy wygrał. Ale wygrywamy z Borussią chyba. Wygraliśmy, jak dobrze spojrzałem. Raków Częstochowa. Wygrana. Borussia Dortmund drugi mecz i remis, ale wygrywam. Nie, nie remis. trzy do jednego. Więc, o, więc przechodzimy dalej. Chyba do półfinału, jak dobrze pamiętam. Wygrywamy z G K S Katowice. Dobrze jest, dobrze jest. Radomiak Radom. Z Radomiakiem wygrywamy dwa do jednego. No i Arsenal w Lidze Mistrzów. jeden do jednego w półfinale. Wiesz, że Arsenal w ogóle tak daleko doszedł, to jest no nie, nie nada wyczyn. Dobra, z śledziami wygrywamy. Tutaj mamy cztery do dwóch. Finał jest nasz. Finał jest nasz, widzowie. Zobaczymy, jak sobie poradzą w finale Ligi Mistrzów. Fajnie by było, jakby Barcelona wygrała po prostu. I Real Madryt w, le- w Lidze Mistrzów. No to symulacja, panowie i panie. Jak se poradzą w Lidze Mistrzów z Realem Madrid? Oczywiście jestem za Barceloną, żeby nie było. Mam nadzieję, że wygra Barcelona. I co się stanie?
Muchas gracias, afición. Este es para vosotros.
Przegrywamy jeden do zera. Real Madryt z Ligą Mistrzów. Szkoda, bo fajnie byśmy ten sezon zapieczętowali wygraną ligą, wygraną Ligą Mistrzów. No, ja już mówię, że wygraną ligą, a ja nawet nie wiem, czy wygraliśmy tą ligę. To zaraz się okaże. Ale wygraliśmy sezon. trzydzieści cztery mecze, czyli dwadzieścia cztery zwycięstw, pięć remisów, pięć porażek.
siedemdziesiąt siedem punktów. Bramki. Rafinha dwadzieścia pięć goli i dziesięć asyst. Lewandowski dziewiętnaście goli i jedna asysta. Yy, Rafinha miał pięć goli w Lidze Mistrzów, yy, Lewandowski sześć bramek. Więc dobry. I w Lidze Mistrzów jeszcze asysta też dał, więc fajnie. Ale Lewandowski zagrał pięć meczy mniej, więc musiał coś mieć. Albo kontuzję, albo coś. To aż dziwne, ale minus cztery overalla po tym sezonie dostał. Dziwne. Bardzo, ale to bardzo dziwne jest, że dostał aż minus cztery overalla. overall. Miał przedtem osiemdziesiąt dziewięć, a tu osiemdziesiąt pięć. Dramat. Rafinha ma osiem osiem, więc... No i miejsc? Nie, wzrósł chyba mu też, albo nie wiem. Ale nie pokazuje, że na plusie, więc raczej stoi w miejscu. No, ja mam dziesięć bramek, widzę, Olmo jedenaście. No, Olmo widzę, że dobry strzelec też się trafił nam. Ale kto w lidze miał najlepszą liczbę goli? Najlepszym strzelcem ekstraklasy został Rafinha, drugi Isak. W ogóle Isak, Waldemar Sousa byli lepsi od Lewandowskiego. Aż to jest bardzo, ale to bardzo dziwne. W asystach Waldemar wygrywa, Fermin drugi jest w asystach, więc w asy-, jako asystent dobry był Fermin. Czyste konto, Ter Stegen drugi, jako najlepszy. Czysty kąt, ale Rad-, z Radomiaka gościu jest, był pierwszy. Więc zobaczymy. Puchar kraju tutaj raczej naszego nie będzie. Barcelona jest, a Olmo jedna, jeden gol. Dobra. Przechodzimy do Ligi Mistrzów. W Lidze Mistrzów najlepszym strzelcem był Fiverr. Drugi Kane, Martinez. Kurde, nasz dopiero zawodnik. Doszli do finału, ale dopiero Lewandowski tak naprawdę ma sześć bramek i czternaste miejsce. No trochę jednak to jest dziwne. W asystach no tutaj też nie powalają i dopiero pewnie ktoś jest na samym końcu, nawet nie wiem, czy w ogóle w tej liście jest. O, Gavi, trzy asysty, Yamal, trzy asysty. Więc tak się to prezentuje w czystych kątach, to tutaj też Stegen dwa czyste konta, dziesiąte dopiero miejsce. Więc co, skończyliśmy z dobrym dorobkiem w sumie w lidze, w Ekstraklasie. Yy, punktowym, więc co? To by było na tyle. Jak odcineczek się spodobał, nie zapomnijcie zostawić łapeczki w górę, zasubskrybuj ten kanał tam na dole. I co, wbić na poprzedni odcinek z symulacją Jagiellonii w Lidze Mistrzów. Więc co, ja się z wami żegnam, do następnego i na razie.